Dzisiaj sprawdzę najdziwniejsze mity oraz lifehacki z TikToka. Jesteście ciekawi, jak na przykład Fanta zmienia kolor pod wpływem pasty, albo na przykład czy da się zjeść cokolwiek pod wodą w basenie? To się okaże. Jeśli ponad połowa mitów okaże się prawdą, czeka mnie kara, czyli umycie myjką ciśnieniową. A wy napiszcie w komentarzu, jaki mit najbardziej was zaciekawi. Pierwszy TikTok to Fanta i pasta do zębów. Czy Fanta zmieni kolor? Widzę, że wystarczy wrzucić pastę i zamieszać, więc robimy to. Otwieramy fancioszkę.
W 100% byłam pewna, że upijesz.
Dobra, uwaga, sprawdzamy to. Leci pasta, okej. Tyle chyba starczy, nie? I uwaga. Ty, no tego się nie spodziewałem. <laughs> Ale zarąbiste. Co to jest? Gówno, nic nie działa. Zrobiłem to w montażu. Jedziemy do następnego.
Sprawdzimy, czy możemy otworzyć puszkę tak, żeby włożyć tą słomkę, ale nie przez ten zwykły otwór, tylko inaczej. Musimy troszeczkę uchylić tutaj, żeby wypuścić gaz. Ok. Przekręcić ten dzióbek i otworzyć jakby z drugiej strony. Otwieram.
No, o.
Jest! I patrzcie, idealnie! Słomeczka nie wypadnie, bo jest otwór praktycznie idealny. Także ja chilluję teraz z Karoliną.
Kolejny lifehack, jeżeli wstrząśniemy mocno puszkę coli i rozmasujemy ją, no już nie wiem, co trzeba robić, masaże jakieś coli, to nie wybuchnie, więc wstrząśnijmy tą kolę na maksa. Do góry. Jeszcze tak ją podrzućmy, o, no teraz musi wystrzelić, nie? Nie wierzę, że nie wystrzeli. I teraz, jeśli rozmasuję tą kolę do dołu, tak jak na tym TikToku, kilka razy, nie powinna wystrzelić. A przynajmniej tak mi się zdaje. Dobra, jedziemy z tym?
No chyba tak.
Masaż dla coli zrobiony i uwaga.
<laughs> Oh no! Miało nie wystrzelić, za słaby masaż zrobiłeś.
Powiem tak, bullshit. Lecimy do następnego.
Czy karta ma szansę zassać się do szklanki z wodą? Moim zdaniem chyba to nie wyjdzie, ale sprawdźmy to po prostu. Karta na szklankę i robię to raz.
No. Działa!
Działa!
<laughs> Mamy pierwsze...
Mamy to!
To pierwszy TikTok działający dzisiaj?
Patrz, woda się wylewa, ale... Czyli mamy drugi lifehack, który działa. Oj, coś czuję, że ta kara będzie na pewno. <laughs>
Kolejny mit bardzo mnie zaciekawił, ponieważ moje ukochane Doritosy w Ameryce są używane jako podpałka do grilla. Po prostu tak jak widzicie tu na TikToku, można odpalić nimi grilla. Sprawdźmy to. A najpierw sprawdźmy smak. Mamy edycję minecraftową, nawet niezła, ale uwaga, czy będę mógł użyć tego jako podpałki? Lecimy. Na początku nasz Doritos w ogóle nie chciał się podpalić, ale to pewnie kwestia wiatru czy też zapalniczki, więc przeszliśmy do mniej zawietrzonych powietrzeń i myślę, że mit można potwierdzić.
To jest coś, co widziałam wielokrotnie i w końcu mam okazję to sprawdzić. No ciekawe, ciekawe. Czyli tak, woda. Mamy wodę. Nalewamy troszkę wody, tylko ja chyba mam zły talerz, bo mam płaski zamiast głębokiego. Ale może i wyjdzie. Pewnie zakicham się zaraz.
No, okej.
Uwaga, magiczny płyn prosto z kuchni Pinki. Okej, dotykam.
O, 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 o.
Ucieka, no, ucieka. A jak dam więcej? Zmiana, płyn do naczyń. O, płynem do naczyń to tak.
O!
To już się chyba nie ten. Ale co? Działa, zaliczony.
Można zaliczyć.
No, można, trzeba.
Kolejny mit mówi o tym, że sok z pomarańczy jest w stanie przebić balona. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje i chciałbym to sprawdzić. O ile tak się w ogóle dzieje, wiadomo. Kroimy pomarańcze. Dobra, uwaga. 3, 2, 1. Cisnę. No, halo, halo. Działa to!
Ale się wystraszyłam.
What? <laughs> Nie spodziewałem się, myślałem, że to jest szok. Jestem znowu brudny. Działa to. Mit potwierdzony.
Podobno jeżeli wstrząśnie się 3 razy butelką tak w dół, ale tak do końca, to pojawia się jakaś sekretna wiadomość na samym dole. Sprawdźmy, czy to działa. Raz, dwa, trzy. Tadam! Prawda! Zostaw suba i wbijaj do mnie na Instagram. Do Patryka nie musisz.
Kolejny mit z TikToka, bardzo ciężko było tutaj wejść, bo woda jest zimna, że nie można nic zjeść pod wodą. I w sumie tak się zastanawiam, czy nie powinienem tam zamieszkać w takim wypadku. <laughs> Kto wie, ten wie. 3, 2, 1, test! Obrzydlistwo. Nie da się połknąć, bo połykasz wodę i jedzenie i to jest takie dziwne uczucie. Ale cóż, no chyba powinienem tu zamieszkać w takim razie, to sadło by zeszło. Lecimy do kolejnego.
Nic nie widać.
Okej, miałbym do was jedną prośbę. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem pod tym filmem, ponieważ miałem dwumiesięczną przerwę z problemami zdrowotnymi, ale trudno. Zostawcie łapę i lecimy dalej. W kolejnym TikToku, chociaż podejrzewam, że to bait, jeżeli polejesz sokiem z cytryny kostkę lodu i włożysz do buzi, to będzie dym. <laughs> Ja to sprawdzę, nie? Ale to chyba nie może działać.
I to dosłownie dym.
Uwaga, robię to. Sok z cytryny. Tfu! Ale to jest bejtowanie mnie, na te lifehacki. Jakie to niedobre. Kwaśne, no o Boże, aż mi język zdrętwiał. Masakra, zostawcie lajka za to. Kolejny lifehack w dzisiejszym odcinku to rozbicie jajka. Tak jak widzicie na TikToku tutaj obok, jeżeli zrzucimy je z pewnej wysokości, to po prostu żółtko nam się nie rozbije. I ja mam zamiar to sprawdzić. Tak się składa, że mam tu przypadkowo jajko i patelnię. Wiecie, o co chodzi? I uwaga, 3 takiej myślisz wysokości?
Weź wyżej.
2, 1, plum.
No, dawaj.
I uwaga. Ty, no idealnie.
Jest.
Ej, to jest akurat dobry lifehack na jajecznicę, tak mi się wydaje.
Tylko proszę nie rób tego w kuchni, bo będziesz sprzątał.
Czemu? Super jest. Korzystając z okazji, że mamy już to jajko rozbite, przetestujemy kolejny lifehack, czyli że po potarciu swoich palcy w czosnek, nie wiem dlaczego to ma działać, po prostu będzie można podnieść żółtko. Sprawdzę to, mam akurat tu czosnek.
Też przypadkowo.
Przypadkowo, wiecie, o co chodzi.
Dobra, nacieram palce. Coś czuję, że z tego mogą być tylko śmierdzące palce, nie? Ale no cóż, nacieram, te nie mam natarte i uwaga, dobra, najpierw sprawdzam tymi i w tym czasie nacieram. Uwaga, no nie da się złapać, no ewidentnie się wyślizguje to z ręki. A teraz jak natarłem w czosnku, uwaga.
Też nie daję rady.
Ale bardziej, czekaj. O! Hej, no powiem ci.
Znaczy, ja myślę, że jakbyś się postarał tą ręką nie natartą, to też by ci wyszło.
W sumie tak.
O no, la policja, no.
No, dobra, lifehack obalony i lecimy dalej. Mit obalony w zasadzie, nie lifehack.
Czy mogę otworzyć puszkę puszką, tak jak na tym TikToku? Wystarczy, że zrobię to, co ta kobitka, czyli położę puszkę na puszkę. Czary mary, czary mary, hokus pokus. I coś tam łapie, ale chyba wydaje mi się, że to jest za małe.
No ale coś tam się łapie chyba. O! O!
<gasps> O, poszło, ale jak?
Poszło. <laughs> Pokaż.
Popsuło się. Nie otworzę puszki.
<laughs>
Spróbujmy tą drugą.
O!
Dobra, no pyknęło, ale nie no, te puszki są jakieś, no zobacz.
Coś działa?
O dobra, otworzyła, ale no musiałam pomóc ręką po prostu. A ta się otworzyła.
Zaliczamy ten mit?
Ja bym zaliczyła.
Okej, czyli potwierdzone. Kolejny TikTok, tak jak widzicie tutaj z boku, jest z wodą, balonem i taśmą. Jeżeli przebijemy balon i nakleimy taki kwadracik, to woda powinna wyciekać z niego idealnie prosto. A więc ja to sprawdzę, no bo czemu mam nie sprawdzić? I naklejam taśmę.
Może ja ci przytrzymam balon.
Nie, nie trzeba. Cyk. Drugie, cyk. Trzecie, ok. I zostawimy sobie taką małą dziurkę, tylko po to, żeby przebić to igłą. Uwaga. Nie, dobra, tutaj mamy dziurę i uwaga, trzeba to sprawdzić.
Tu.
3, 2, 1. No da radę.
Wow!
Czy ta woda wygląda, jakby tu stała? Trochę tak, tutaj dalej już nie, ale tutaj idealnie leci.
No serio, wygląda to jakby stało. A tam no to wiadomo, jak siusiu.
Uwaga. No, więc działa. Wydaje mi się, że lifehacka możemy potwierdzić, chociaż nie, no możemy potwierdzić.
No pewnie, że możemy. Tak jak u Patryka, u mnie też przypadkiem się zdarzyło, że mam popcorn i prostownicę, ale nie będę prostować włosów, tylko będę robiła to, co na tym TikToku, czyli spróbujemy zrobić popcorn z kukurydzy. Tak będę trzymać do skończenia świata, bo to wcale nie będzie tak szybko. Chociaż jest prawie 30 stopni, więc może to jakoś się wyteguje.
Klaudia trzymała prostownicę około 5 minut i ku mojemu zaskoczeniu na koniec tego trzymania zobaczcie, co się stało.
<gasps> Jest!
Jest!
Mamy go!
Popcorn! Spróbuj, czy dobry?
Wspaniały. To działa. Dobrze się składa, bo my nie mamy mikrofalówki w domu, więc Patryk, na wieczór poproszę. Całą, całą paczkę.
Na pewno. Kolejny lifehack w dzisiejszym odcinku to bardzo głupia rzecz. A mianowicie, czy da się naładować telefon ziemniakiem i kolą? Po prostu. No, co mogę powiedzieć? Pewnie się nie da, ale sprawdźmy to. Od tego jesteśmy. Kładziemy ziemniaka, oblewamy go kolą. Uwaga.
Jakie tu reakcje zajdą?
Żadne! Woo!
Okej, kolą jest zalany ziemniak. Bierzemy telefon. Patrzcie, jaką mam fancy ładowarkę z pieskiem. Zarąbista, dobra, nieważne.
Z jamniczkiem.
Podłączamy telefon. Podłączamy telefon. Nie ładuje. Okej, o dziwo. 3, 2, 1. Okej, wbiłem.
I co?
I co, ładuje telefon? No jak się domyślacie, nie działa. Nie
Wow!
wiem, po co ja to sprawdziłem w sumie. Jako że większość mitu okazało się prawdziwe, czas na moją karę.